Hej, cześć, witajcie, z tej strony dzisiaj będziemy sobie grali taką mniej znaną grę, ale też fajną, o nazwie Bomber Crew. Więc nie przedłużając, zaczynajmy. Mniej więcej w tej grze chodzi o to, że sterujemy bombowcem. 1942. Szkolenie zawogodowego gdzieś nad Morzem Północnym. O, a jak? To jest pytanie, jak? Okej, ale ładny. O! No, kółka fajne. Okej. Pyk. Pyk. I pyk. Pyk. Idź. Idź. Ta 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 ta. Ta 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 ta. No rób ratatatata to. O to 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 to. Ratatatata. Ratatata. Dziękuję. Nie, dobra. Siup. Siup. No i teraz tam ratatatuj. Ratatatatatatata. Ratatatatatatata. Tu, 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 tu. Dziękuję. Okej. Co? Co? Deutschland? Gdzie? Oh shit, Deutschland!
Dobra. Na jednego bombowca nie powaliło? Oh shit. Mogę. Jest moja matko boska, co się dzieje? Za dużo! Za dużo na jednego bombowca! Za dużo na jednego bombowca, nie za dużo? Dobra, w lewo. Dawaj, strzelaj w niego! Dobra, na tamtą, dawaj na tamtą wieżyczkę. Na górną. Go. Dawaj. No. Pięknie. I przyspieszenie. Ale ładnie wygląda. No, lotnisko. O! Okej. Okej. To ląd niech ląduje. <laughs> Piu. A nie kręci boczki. Nad lotniskiem. No. I usiadł. Ptaszek wylądował! No i piękne podsumowanie misji. Siup! A, okej. Pękaty kubeł, co? Okej, dobra. O, co tu? Aha, że chyba nie mamy. Nie wiem, Hoty. Martin Jung?
Hoty? No i hoty. No. To, że nie. No. A, oni. Tu. No. Samolot na pewno trzeba zmienić nazwę na zabijaka dla Niemców. Albo nie, Deutschland. A, okay. A, U, auf Deutschland. Auf Deutschland. No. Idealne. Bombardowanie próbne. Zobaczmy, jak poradzisz sobie z bombardowaniem próbnym wymagane ogromnej precyzji. Let's do this! Okej. Dobra. Let's do this. Okej. Wystartuj. Jup. <laughs> Nie no. A o, dobra. No. Aha, to tak blisko. Dobra. Pyk. Dobra. Otworzyć klapy! Przygotować bomby! Rzuto! Zamknąć klapy. Co, jakie aktywności? Znowu Deutschland?
Okej. No okej. A, to tak też można. Halo, baza, 3 statki, prawdopodobnie uboty. Ale nie jestem pewny, nie, pancerniki. Przygotować się na wrócenie do bazy. Odbiór. No. No i teraz tak pięknie wracamy nad morzem. O. Okej. No nie zapomnę, na spokojnie. Prince Power, Prince Power, ty. No. Tam nasze bombardowanie piękne. Aha. Fajnie. To rób to repu repu. <clears throat> Pum, pum, c, c. Dobra. Nie mamy to, ale co to już oznacza. Opuszczaj. No. No, ląduj tam, halo. Lecisz. Pyk. No. O. No. I ptaszek wylądował. No.
No okej. Fajnie. No i dziękuję. No i tym akcentem myślę, że będziemy już kończyć. Zdołaliśmy zestrzelić 10 wrogich myśliwców i tym akcentem żegnamy się.